Jeśli Państwo pozwolą, ja zaraz oddam komuś mikrofon, aby ktoś mógł go po sali nosić, ale y, szybko zadam pierwsze pytanie, bo, y, bo kto ma mikrofon, ten ma władzę, mówi w Polsce klasyk. Y, Rafael, to ładnie brzmi, że ludzie chcą synodu, a zła hierarchia, zły ksiądz nie bardzo, ale co zrobić z sytuacją, która wydaje mi się wcale nie taka rzadka, że jest w parafii inercja, że wybór zarządzania parafią przez księdza jest wyborem, powiem tak poetycko, rozpaczy. Rozpaczy takiej, że jest inercja, nie ma liderów w parafii, nie ma tej masy krytycznej, wiernych, chętnych do rządzenia. Chciałem zapytać o tę drugą stronę medalu.
Fíjense que al inicio decía que estamos en transición.
Przypomnijcie sobie, że na początku powiedziałem, że jesteśmy w okresie przejścia.
Y transición es más lo que no hay de lo que hay.
A przejście oznacza, że bardziej nie ma niż jest.
Y, y es honestidad. No hay que y tener ideales, es la honestidad.
I to jest uczciwość. Nie trzeba idealizować.
Y eso aparece en todos los informes del sínodo en cualquier país del mundo.
To jest uczciwość. I to pojawia się we wszystkich sprawozdaniach synodalnych w jakimkolwiek kraju na świecie.
Hace más de veinte años, cuando estudié teología, un laico y una religiosa no podían estudiar teología donde yo estudié.
Ponad dwadzieścia lat temu, kiedy studiowałem teologię, świecki i siostra zakonna nie mogli studiować teologii tam, gdzie ja studiowałem.
Nunca pensé que yo iba a ser un laico teólogo en la iglesia de hoy, en la iglesia de Francisco.
Nigdy nie myślałem, że zostanę świeckim teologiem w dzisiejszym kościele, w kościele Franciszka.
Pero sí vengo de una iglesia en América Latina donde había signos pequeños de esperanza que movían a otros laicos y religiosas a ver que el futuro podía ser distinto.
Ale pochodzę z kościoła w Ameryce Łacińskiej, gdzie pojawiały się małe znaki nadziei, poruszające różnych świeckich i siostry zakonne, którzy byli w stanie dostrzec, że przyszłość może być inna.
Y por eso la iglesia no es la parroquia.
I dlatego Kościół nie jest parafią.
Como dice el lema bíblico de este congreso, donde hay dos o tres reunidos, ahí estoy yo, en una pequeña comunidad, o como nació el cristianismo en comunidades domésticas, ahí está también la iglesia.
Jak mówi biblijne motto tego kongresu, gdzie są dwaj albo trzej zebrani, tam ja jestem w tej małej wspólnocie. Albo jak chrześcijaństwo, które rodziło się we wspólnotach domowych. Tam też jest Kościół.
Y eso no significa ser anti-institucional, significa abrir caminos desde el seguimiento de Jesús cuando la iglesia tiene que avanzar.
I to nie oznacza, że jest się przeciwnikiem instytucji. Oznacza, w świetle naśladowania Jezusa, przecieranie nowych dróg, po których Kościół musi iść do przodu.
Ja może kontynuując to pytanie, zawężę je nieco. Jakby pan skomentował fakt, że bardzo niewiele osób, przynajmniej mam takie doświadczenie z naszego kościoła, z naszej diecezji, które aktywnie uczestniczą we wspólnotach i to we wspólnotach nowej ewangelizacji, w ogóle absolutnie nie włączyło się w synod. Nie, oni nie byli tym zainteresowani. Jeśli delegowali swoich przedstawicieli do grup, to już było dobrze. Natomiast nie był to entuzjazm masowy. Takie grupy, takie ruchy jak neokatechumenat, Kościół domowy, który włączył się, ale tylko przez swoich przedstawicieli, tworząc grupy synodalne, ale jakby wszyscy członkowie tych grup nie mieli ochoty przejść przez synod.
En la mayoría de las diócesis del mundo ocurrió lo mismo, pero eso no significa que no hay cambio.
W większości diecezji świata działo się podobnie. Nie oznacza to jednak, że nie dokonuje się zmiana.
Esas personas que dentro de una parroquia hablaron que nunca habían hablado antes, cuando lean el documento de la etapa continental, se asombrarán de las cosas que dicen de la iglesia.
W parafiach wypowiedziały się osoby, które nigdy wcześniej się nie odzywały. Kiedy przeczytacie dokument etapu kontynentalnego, będziecie zdziwieni tym, co ludzie mówią o Kościele. Wcześniej bali się mówić.
Antes por miedo no hablaban.
Kiedy dano im głos, powiedzieli rzeczy, których w tym momencie najmniej się spodziewano.
Cuando se les dio la voz, hablaron lo que menos nos imaginamos en este momento. La inercia no es pasividad, muchas veces es miedo, muchas veces es no tener posibilidad de hablar, es el clericalismo del que tanto hablamos.
Inercja nie jest biernością. Często jest lękiem, brakiem możliwości mówienia. Jest klerykalizmem, o którym tyle rozmawiamy.
Y mucha de esa gente que no quería cambio, hoy dicen, quiero seguir hablando.
Wielu ludzi, którzy wcześniej nie chcieli zmian, dziś mówi: chcę dalej mówić, bo praktyka sprawia, że wzrasta świadomość.
Porque una práctica abre un poquito de conciencia que irá creciendo. Y termino diciendo, por eso los sacerdotes en las mismas consultas decían, me quieren quitar el poder.
Na koniec chcę powiedzieć, że to właśnie dlatego księża w trakcie samych konsultacji mówili: chcą mi odebrać władzę. To znaczy, że lud przemówił.
Eso significa que la gente habló.
Wszystko to wychodzi w syntezach.
Wnioskiem zespołu, w którym ja pracowałam, między innymi było to, żeby próbować wprowadzić do liturgii, do mszy świętej jakiś element komunikacji prezbitera i wiernych, na przykład w rozmowie o, o czytaniu, tak, o Ewangelii. I potem w synodalnych opracowaniach, niezależnie zupełnie, pojawiły się podobne stwierdzenia. Czy istnieją, natomiast takie propozycje budzą wręcz przerażenie niejednokrotnie, zarówno wśród świeckich, jak i prezbiterów. Czy są jakiekolwiek teologiczne, jest jakieś uzasadnienie tego strachu i czy byłyby jakieś pożytki z, właśnie z takiego elementu w mszy świętej czy liturgiach?
En una de las dificultades hoy en día es que las mujeres, por ejemplo, y los laicos prediquen en una Eucaristía, por poner un ejemplo, ¿no?
Głoszenie podczas Eucharystii przez na przykład kobiety czy osoby świeckie jest dziś jedną z przykładowych trudności.
Pero luego del Sínodo de la Amazonia, en el dos mil diecinueve, eso ha sido un clamor continuo que el Papa Francisco ha acogido.
Od czasu synodu o Amazonii w dwa tysiące dziewiętnastym roku stało się to nieustannym wołaniem, które papież Franciszek podjął. Raporty z tych konsultacji wyszły na całym świecie, a papież w trakcie tego synodu zainicjował tworzenie nowych posług i reformę kodeksu prawa kanonicznego.
Sale en todos los informes a nivel mundial de esta consulta y el Papa inició la creación de nuevos ministerios y la reforma del Código de Derecho Canónico a lo largo del proceso de este sínodo. Pero son cosas que ya existen, en América Latina existe, en Austria, Suiza, Alemania existen.
Ale to są rzeczy, które już istnieją. W Ameryce Łacińskiej istnieją, mają miejsce w Austrii, Szwajcarii, Niemczech.
Quiere decir no que ellos sean mejores, sino que son prácticas que existen, no son ideales.
Nie oznacza to, że tamte kościoły są lepsze, ale że praktyki rzeczywiście istnieją.
No existen en toda la Iglesia universal, pero si existen pueden existir también en mi iglesia local.
Nie należą tylko do sfery ideałów. Nie istnieją w całym Kościele powszechnym, ale jeśli istnieją, to mogą zaistnieć także w moim kościele lokalnym.
Pero ese cambio no vino de un obispo o de un presbítero que lo quiso hacer, vino de la comunidad que le exigió tanto que con el paso de los años tuvo que hacerlo.
Ale te zmiany nie dokonały się przez jakiegoś biskupa czy prezbitera, który chciał je wprowadzić. Przyszły przez wspólnotę, która tak bardzo na niego naciskała, że z czasem musiał się zgodzić.
Y por eso Vino con dos modelos de cambio.
Pontyfikaty Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego zmieniały Kościół od góry do dołu, szybko, w ciągu niespełna trzydziestu lat.
Los pontificados de Juan Pablo segundo y Benedicto dieciséis cambiaron a la Iglesia de arriba hacia abajo, rápido, en menos de treinta años.
Zmiana proponowana przez Franciszka od dołu do góry potrwa dłużej, ale jest to zmiana, która ma korzenie.
Francisco, de abajo hacia arriba, tardará más, pero es un cambio que tiene raíces. Estar aquí es un cambio aunque no lo veamos.
Bycie tutaj jest zmianą, nawet jeśli jej nie dostrzegamy.
Mam pytanie dotyczące ilości osób, które zaangażowały się w proces synodalny. Według statystyk to
No, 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 no existen estadísticas porque al sínodo, a la Secretaría del Sínodo llegan los informes de las conferencias episcopales.
Nie ma statystyk, bo sekretariat synodu otrzymuje sprawozdania od konferencji episkopatów. Konferencje episkopatów otrzymują zaś sprawozdania od diecezji.
Las conferencias episcopales reciben los informes de las diócesis, pero eh, se puede creer que al menos un veinte, veinticinco por ciento de los católicos a nivel mundial habrán participado, pero como digo, no hay estadísticas porque no se tienen los números, porque en los informes no se reflejaron, no se contaron, no se escribieron los números de las personas.
Ale możemy szacować, że przynajmniej dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent katolików na świecie wzięło udział w synodzie. Ale jak mówię, nie ma statystyk, nie mamy liczb, bo sprawozdania tego nie odzwierciedlały.
Pero salieron palabras que son más fuertes que los números.
Za to pojawiły się słowa, które są o wiele silniejsze od liczb.
Salieron la comunión de personas divorciadas, salieron movimientos L G B T Q, salieron personas que hoy en día no pueden acceder a la comunión, salieron movimientos y personas que son rechazados en su parroquia porque tienen otro modelo de iglesia distinto, salieron ordenación de diaconado femenino, salieron cantidad de palabras que hace diez años no se podían decir en la iglesia.
Pojawiła się komunia osób rozwiedzionych, pojawiły się ruchy L G B T, pojawiły się ruchy i osoby odrzucone w swoich parafiach, bo mają inny model kościoła. Pojawiły się święcenia diakonatu kobiet. Pojawiło się wiele słów, które dziesięć lat temu nie mogły być w kościele wypowiedziane.
Los cambios no vienen con proyectos ya hechos.
Zmiany nie przychodzą wraz z gotowymi projektami.
Esas palabras no se les pueden quitar a ningún católico de ahora en adelante de su vocabulario.
Tych słów nie da się już dziś usunąć ze słownictwa żadnego katolika. I to jest początek wielkiej zmiany, nawet jeśli w tej chwili jej nie widzimy.
Y eso será el inicio de un gran cambio, aunque no lo veamos en el momento.
Jesteśmy tutaj, bo zależy nam na zmianach. Nawet wiemy, jakie potrzebne są zmiany. Postulaty też zgłaszamy. Tak jak słyszę, to również na całym świecie katolicy z różnych środowisk zgłaszają swoje postulaty. Ale mam pytanie moje dotyczy, czy ty posiadasz taką wiedzę, y, jakich zmian oczekuje sam papież Franciszek? Oczekuje, bądź też wie, że one powinny być.
Es que, eh, Francisco, eh, el modelo del cambio no viene de arriba hacia abajo, es difícil de comprender.
U Franciszka model zmian nie przychodzi odgórnie. To właśnie jest trudne do zrozumienia.
Creer que un modelo de cambio viene de abajo hacia arriba, pongo un ejemplo, en América Latina se creó la Asamblea Eclesial, no la Conferencia General del Episcopado como siempre teníamos, cada diez, doce años, sino Asamblea Eclesial, ya explico qué es eso.
Podam przykład modelu zmian, który dzieje się oddolnie. W Ameryce Łacińskiej zostało powołane Zgromadzenie Eklezjalne. Nie Konferencja Generalna Episkopatów, jak to mieliśmy zawsze, co dziesięć dwanaście lat, ale Zgromadzenie Eklezjalne.
Ese es un modelo donde los obispos no son la mayoría y los obispos no son solo los que votan.
To jest model, w którym biskupi nie są większością, nie są jedynymi, którzy głosują.
Ese es el modelo que este sínodo escogió para esta etapa continental.
Obecny synod właśnie tego rodzaju model wybrał do etapu kontynentalnego.
¿Y por qué eso es un cambio real?
I w jaki sposób jest to realną zmianą?
Porque en la Asamblea Eclesial, cuando se hizo en América Latina, se hizo luego un documento final que el Papa está eh, por publicar.
Po tym zgromadzeniu ogólnym w Ameryce Łacińskiej powstał dokument końcowy, który papież ma wkrótce opublikować. I co ten dokument mówi?
¿Y qué dice en ese documento? Todo lo que hace quince años no aparecía en América Latina.
Mówi wszystko to, czego piętnaście lat temu nie można było powiedzieć w Ameryce Łacińskiej.
¿Y por qué viene el cambio? Porque los obispos tuvieron que escuchar y tuvieron que dialogar y dar razones a los otros que no eran obispos y llegar a consensos.
Na czym polega zmiana? Na tym, że biskupi musieli słuchać, musieli prowadzić dialog, tłumaczyć swoje racje innym, którzy nie byli biskupami i musieli osiągnąć konsensus, nowy model.
Un modelo nuevo. Y una joven le dijo a un obispo en los procesos de discernimiento, que eran virtual y en presencia las dos, porque era la, la pandemia todavía, le dijo:
W trakcie procesu rozeznawania, który odbywał się hybrydowo, bo byliśmy jeszcze w okresie pandemii, pewna młoda kobieta powiedziała biskupowi: nie masz racji w tym, co mówisz, bo dane są inne, są takie i takie.
usted no tiene razón en lo que dice porque los datos son estos. La joven, que era profesional en un área que el obispo no era, tuvo que el obispo reconocerlo porque era comunitario, en público.
Młoda kobieta była profesjonalistką w swojej dziedzinie, w której biskup nie był. I biskup musiał to przyznać przy wszystkich, bo spotkanie było wspólnotowe i publiczne.
Najpierw krótki obrazek. dwa tysiące drugi rok, Paryż, ponad dziesięć lat odzyskania niepodległości przez Polskę. Msza za ojczyznę, ksiądz wybitny, zresztą niesłychanie zasłużony, mówi kazanie o tym, że depozytariuszem polskości jest emigracja. Dlaczego? Bo tak silna jest ta figura, że to musi być, to jest cel emigracji, że w taki sposób ona dalej trwa mimo tylu lat. Bo trzeba byłoby wymyślić inaczej odpowiedź na pytanie, co teraz ma robić emigracja. I moje pytanie odnosi się, ten przykład, do problemu księży. Myślę, że łatwiej jest świeckim odnaleźć się w kościele synodalnym, w którym zaczynają coś mówić. Natomiast pytanie moje brzmi tak, na ile księża uczestniczą w procesie synodalnym i w refleksji nad tym, jaka jest ich nowa rola, inna niż ta rola instytucjonalna przez ostatnie co najmniej tysiąc lat im przedstawiana jako rola depozytariuszy wiary, którzy po to uczą się teologii, żeby właśnie tymi depozytariuszami być. Na ile sami księża uczestniczą w procesie synodalnym, nie tylko jako ci, którzy odpowiadają na zarzuty, jakieś postulaty wiernych, ale sami zastanawiają się nad tym, kim by chcieli być jako księża w Kościele.
No, no, no hay estadísticas, pero en los informes dice cómo los sacerdotes tienen miedo y los obispos tienen miedo, y la razón que dan es perder la autoridad.
Nie ma statystyk, ale w syntezach synodalnych mówi się, że księża się boją i biskupi się boją, a za powód lęku podają utratę autorytetu.
Y eh, en estos momentos eh, Francisco ha dicho que la autoridad y el poder no significan que yo hago lo que quiero, sino el servicio.
Papież Franciszek wielokrotnie wypowiadał się, że autorytet i władza nie oznacza, że robię co chcę, ale oznacza służbę.
To zdanie wydaje się naiwne, ale ma swój fundament w Soborze Watykańskim drugim.
Esa frase parece ingenua, pero es una frase que tiene su fundamento en el Concilio Vaticano segundo. Y lo importante de esto es que nos dice algo fundamental hoy.
W tym wszystkim ważne jest również to, żeby nie proponować zmian tylko na podstawie argumentów społecznych, które możemy mieć, ale także na podstawie tradycji Kościoła, w tym przypadku Soboru Watykańskiego drugiego, o którym w rzeczywistości wiemy bardzo mało.
No puedo plantear los cambios solo desde argumentos sociales que yo pueda tener, sino también desde la tradición <clears throat> de la Iglesia, en este caso el Concilio Vaticano segundo, que conocemos muy poco. Porque la gran oposición a Francisco no es a él, es al Concilio Vaticano segundo que él recupera.
Bo wielki sprzeciw wobec Franciszka nie dotyczy jego samego, ale Soboru Watykańskiego drugiego, którego postanowienia próbuje on realizować.
Y un ejemplo que pongo personal, que una vez en Roma me equivoqué de, de parroquia, o sea, caminando entre una parroquia que era, no digo de qué grupo, pero muy tradicionalista, y cuando me doy cuenta, bueno, ya estaba ahí, voy a comulgar, y como no puse, eh, como puse las manos, el sacerdote no me quería dar la comunión, yo me quedé parado y le dije, usted no puede hacer eso por el Código de Derecho Canónico, y usted no me puede negar a mí las manos, eh, la comunión en las manos.
Mogę opowiedzieć wam jedno moje osobiste doświadczenie. Któregoś razu w Rzymie pomyliłem parafię i zanim się zorientowałem, byłem już na mszy w nie powiem jakiej wspólnocie, ale bardzo tradycjonalistycznej. Gdy miałem zamiar przyjąć komunię, wyciągnąłem ręce, ale ksiądz nie chciał mi udzielić komunii. Stanąłem i powiedziałem mu: nie możesz tego zrobić ze względu na kodeks prawa kanonicznego. Nie możesz odmówić mi komunii na rękę. I dopóki mi jej nie udzielił, nie wyszedłem.
Y hasta que no me las dio, no me fui.
I dlatego tak ważne jest, by świeccy się formowali.
Y por eso es importante para el laicado la formación.
Jeśli chcemy zmian, musimy się formować.
Si queremos cambios, hay que formarse. Los cambios no vienen de otra manera.
Zmiana nie przyjdzie w inny sposób.
Moje pytanie dotyczy kontekstu Polski, gdzie zaangażowanie świeckich w synod było bardzo niskie, rzędu kilku procent. Chciałabym zapytać, jak utrzymać to nawet minimalne zaangażowanie na etapie, który teraz jest etapem kontynentalnym, a potem będzie etapem światowym. Jak ci zwykli wierni na najniższym poziomie mogą utrzymać swoje zaangażowanie na etapie, kiedy już ich głosów się nie słucha?
Lo novedoso de esta etapa es que no es de una iglesia en particular, sino entre iglesias locales que ahora tienen que sentarse y hablar y discutir y reflexionar.
Nowość tego etapu polega na tym, że nie angażuje wyłącznie kościoła partykularnego, ale będzie się odbywać pomiędzy różnymi kościołami lokalnymi, które teraz muszą razem usiąść, rozmawiać, dyskutować i podjąć wspólną refleksję.
Y la etapa continental no es etapa de obispos, es etapa donde va a haber participación y representatividad de todos en la iglesia.
Etap kontynentalny to nie będzie etap biskupów, to będzie etap, w którym mają wziąć udział i mieć swoją reprezentację wszyscy w Kościele.
Otra novedad, sentarse con otras iglesias no es lo mismo que la iglesia polaca se siente con la iglesia española, italiana, austríaca, alemana, irlandesa, y tengan que discutir un tema a que se siente solo la iglesia polaca, entre ellos hablar de lo mismo que ya se conoce.
Kolejną nowością jest fakt, że siada się do rozmowy z innymi kościołami. Dla Kościoła polskiego nie jest tym samym konieczność dyskutowania na jakiś temat z Kościołem hiszpańskim, włoskim, austriackim, niemieckim czy irlandzkim, co ta sama dyskusja tylko w swoim gronie polskiego kościoła, w którym mówi się zawsze to samo i co już wiemy. W jednym z kościołów Ameryki Łacińskiej, który jest bardzo tradycyjny, nie powiem o jaki kraj chodzi, jedna z diecezji poprosiła o opracowanie dokumentu na temat dostępu kobiet do święceń i chciała to opracowanie dołączyć do syntezy.
En una iglesia en América Latina que es muy tradicional, no digo el país, una de las diócesis pidió el estudio del acceso de las ordenaciones a las mujeres y el resto de los obispos no querían incluirlo en el informe de la conferencia episcopal.
Reszta biskupów nie chciała jednak tego uwzględnić w sprawozdaniu konferencji episkopatu, ponieważ jednak musieli usiąść i przedyskutować razem, co włączają do syntezy, zainteresowany biskup powiedział: włączycie mnie tak samo jak innych, bo ja też należę do tego kościoła.
Como tuvieron que sentarse a discutir lo que incluía, el obispo dijo, me incluyen lo mismo porque yo soy de esta iglesia también. E incluyeron.
I uwzględnili go.
Ja chciałam zapytać, bo mam takie wrażenie, że y, żyjemy w Polsce w muzeum, to znaczy w, w muzeum kościelnym, kościelnym muzeum. Y, czy to jest tylko moje wrażenie, czy jest to jakkolwiek obiektywne? To znaczy, czy są już dane y, o takich najbardziej popularnych, nie wiem, najbardziej y, często występujących postulatach y, po synodzie w różnych krajach? Y, czy to są duże różnice, czy są jakieś duże zbieżności? Czy na tym, jak na tym tle jakby wygląda Kościół w Polsce?
Lo, lo interesante de hacer un documento siempre entre distintas, eh, en este caso distintas iglesias locales o diócesis, es que no es un obispo el que está hablando.
Ciekawą rzeczą w tworzeniu dokumentu zawsze między różnymi, w tym przypadku różnymi kościołami lokalnymi czy diecezjami, jest to, że to nie biskup się wypowiada.
Lo interesante de hacer un documento cuando hay laicos y laicas metidos en el equipo de redacción es que salen cosas que no salían.
Ciekawostką jest to, że gdy w zespole redakcyjnym są świeccy mężczyźni i kobiety, wychodzą rzeczy, które wcześniej nie wychodziły.
Y un ejemplo, en una diócesis de España, que es tradicionalista, esa diócesis, salió también el tema del diaconado femenino, de la ordenación de las mujeres, cantidad de temas que son para muchos problemáticos.
Na przykład w pewnej diecezji w Hiszpanii, która jest tradycjonalistyczna, pojawiła się kwestia diakonatu żeńskiego, święceń kobiet. Wiele kwestii, które są problematyczne dla wielu osób.
Cuando apareció en el informe, el obispo fue atacado por los mismos grupos conservadores y como él tampoco creía en esos temas, lo querían sacar.
Gdy te tematy pojawiły się w syntezie, biskup został zaatakowany przez grupy konserwatywne, a ponieważ i on nie był zwolennikiem tych kwestii, chciał je usunąć.
De repente el obispo dijo a nivel público, porque le increparon los medios de comunicación y a, a, por qué lo iba a, a sacar.
Nagle, ponieważ został przyciśnięty przez media publicznie, zmienił zdanie i powiedział: jesteśmy na etapie słuchania i musimy uszanować głos ludzi, nawet jeśli się nie zgadzamy.
Y el obispo dijo, cambió y dijo, estamos en una etapa de escucha y tengo que respetar aunque no esté de acuerdo.
To jest zmiana.
Eso es un cambio, eso no se hubiese dado antes.
Wcześniej to by się nie zdarzyło. Presja grup prowadzi do małych zmian, ale zmian.
La presión de grupos lleva a cambios pequeños, pero cambios. Y el ejemplo de la palabra clericalismo fue dicha por Monseñor Desmet en el concilio, dijo hay que superar el clericalismo.
Kolejnym przykładem może być słowo klerykalizm. Wypowiedział je kardynał de Smet na soborze. Powiedział: klerykalizm jest tym, co trzeba przezwyciężyć.
Francisco retoma esa palabra clericalismo.
Następnie Franciszek podejmuje to słowo klerykalizm.
En Polonia, en el informe sale la palabra clericalismo.
W polskiej syntezie synodalnej również wychodzi słowo klerykalizm.
Ahora, ¿qué significa eso?
Co to oznacza? Być może polski raport wypowiada się o klerykalizmie łagodnie, ale synod nie jest synodem lokalnego kościoła.
A lo mejor el informe de Polonia es más suave al decir clericalismo, pero en el sínodo no es el sínodo de una iglesia local, es el sínodo de la iglesia en todas partes del mundo.
Jest synodem kościołów z całego świata.
Y cuando otras iglesias definen clericalismo en base a abusos, en base a poder, en base al ejercicio eh, autócrata, dice incluso una expresión eh, en, el doc-, en un documento, está, estamos viendo la palabra más allá de lo que alguien en un documento, en una iglesia, escribió.
I kiedy inne kościoły definiują klerykalizm odnosząc się do nadużyć, autokratycznego sprawowania władzy, bo takie sformułowania pojawiają się w dokumencie, zaczynamy rozumieć to słowo w szerszym kontekście niż tylko to, co ktoś napisał w jednym dokumencie jakiegoś jednego kościoła.
Esa es la, la, eh, la contribución más grande, que no vernos desde lo que escribimos, sino desde lo que se escribió a nivel mundial.
To jest największy wkład tego etapu. Móc zobaczyć siebie nie przez pryzmat tego, co my napisaliśmy, ale przez to, co zostało napisane na poziomie globalnym.
Termino con un ejemplo.
I kończę przykładem.
Un obispo en la redacción del actual documento que será publicado dijo en una mesa de trabajo donde yo estaba, no coloquen que el clericalismo es un virus.
Pewien biskup przy opracowaniu obecnego dokumentu, który ma być opublikowany, powiedział przy stole roboczym, przy którym byłem również ja: nie piszcie, że klerykalizm jest wirusem. Wtedy ktoś przy stole mu odpowiedział, ale to była wypowiedź papieża Franciszka.
Y entonces alguien de la mesa le dijo, eso fue un discurso del Papa Francisco.
Na co biskup?
Y entonces el obispo dijo, bueno, pero el Papa Francisco no está haciendo un dogma con eso.
No dobrze, ale papież Franciszek nie robi z tego dogmatu.
Y todo el mundo en la mesa le dijo, eso se deja.
Ostatecznie wszyscy przy stole powiedzieli mu, to sformułowanie zostaje.
Y el obispo lo tuvo que dejar.
I biskup musiał odpuścić.
Okej, to ja mam mikrofon. Um, chciałam Ci przede wszystkim podziękować, Rafael, że jesteś z nami i że jesteś takim głosem, bo już mieliśmy też okazję publikować Twój głos w Tygodniku Powszechnym kilka razy, głosem nadziei, że ta zmiana jest prawdziwa Kościoła, że mówisz do nas tu, tu w Polsce o tym, że to może się naprawdę udać, bo, tych, bo chyba czasem jesteśmy jak dzieci w takiej przemocowej rodzinie, że ciężko bardzo uwierzyć w dobre intencje, w prawdziwe włączenie i że, to, że ten proces nie będzie udawanym y, wspólnotowym procesem. I ponieważ mówimy w takim kontekście, mówimy w diecezji, gdzie ponoć jest jeden z bardziej otwartych biskupów, ale go tu nie ma, to znaczy, że to praktyka ćwiczenia, słuchania tego, co lud Boży chce powiedzieć, jest no, daleko niewystarczająca w Polsce. To chciałam zapytać o, i, i jeszcze jedna rzecz, że myślę, że my wszyscy potrzebujemy zmiany kulturowej głębokiej. I, i pytanie to o księży i o ich zmianę kulturową było. Jakbyś miał powiedzieć trzy rzeczy, bo widzę, że kończymy, takie trzy rzeczy na rozejście się, które my powinniśmy umieć w sobie zmienić, żeby być tym synodalnym, żeby być konstruktywni w synodalnym Kościele, jako ci przychodzący z tej słabej pozycji jako świeccy. Co my musimy umieć w sobie zrobić, jak my się musimy zmienić, żeby tworzyć synodalny Kościół w przyszłości.
Lo primero es, es creer en que ya hay reformas, aunque sean pequeñas, con un ejemplo que voy a poner.
Pierwsza rzecz to wiara w to, że reformy już się dokonują, nawet jeśli są niewielkie. Na przykład
Desde hace años se le exige a Francisco mayor participación de las mujeres en cargos de gobierno en la Iglesia.
od lat naciska się na Franciszka, by zadbał o większy udział kobiet na stanowiskach zarządzania Kościołem.
El Papa recientemente aprobó la reforma de la Curia, Praedicate Evangelium, y hay un cambio que pocas personas han eh, no solo visto, sino eh, promovido.
Niedawno papież zatwierdził reformę kurii Praedicate Evangelium i tam jest zmiana, którą mało kto nie tylko promował, ale w ogóle zauważył.
El cambio es dos palabras.
Zmiana dotyczy dwóch słów.
Hay poder de jurisdicción y poder de orden en la Iglesia.
W Kościele jest władza wynikająca z urzędu i władza wynikająca ze święceń.
El poder de jurisdicción de ejercer un cargo en ciertos puestos en la Iglesia está ligado al poder de orden, a la ordenación de alguien.
Sprawowanie urzędu na niektórych stanowiskach w Kościele jest powiązane z władzą wynikającą ze święceń.
En la La Predicatio Evangelium, Francisco separa poder de orden y poder de jurisdicción para que una mujer o un laico o una religiosa o cualquiera no ordenado ahora puede ejercer cualquier cargo en la iglesia sin ser obispo o sin ser ministro ordenado.
W Praedicate Evangelium Franciszek rozdzielił władzę z urzędu i ze święceń, tak aby kobieta lub świecki, lub zakonnica, lub ktokolwiek, kto nie jest wyświęcony, mógł teraz sprawować jakikolwiek urząd w Kościele, nie będąc ani biskupem, ani nikim wyświęconym.
Ya está hecho.
To już jest zrobione. Tak więc pierwszym aspektem jest formacja.
Por eso ese primer aspecto es formación.
Co czytam, żeby być na bieżąco ze zmianami, które już zachodzą w Kościele, a nie myśleć tylko o tych, które mogłyby być za dziesięć czy za dwadzieścia lat.
¿Qué leo para poder estar al día de los cambios que ya están, no los que estamos pensando en diez o veinte años? El segundo sería el creer realmente que a través de comunidades o grupos pequeños el Espíritu está hablando.
Po drugie, trzeba naprawdę uwierzyć, że Duch Święty przemawia przez małe wspólnoty lub grupy. I to ja jestem podmiotem.
Y yo soy sujeto, cada uno es sujeto del cambio cuando hacemos algo nosotros, no cuando esperamos que el otro lo haga.
Każdy z nas jest podmiotem zmiany. Zawsze, gdy robimy coś sami, a nie gdy czekamy, aż zrobi to ktoś inny.
Sujeto del cambio.
Podmiot zmiany. To spotkanie jest podmiotem zmiany, bo nie tylko jest ideą.
Esto es ser sujeto del cambio, no es un ideal. Por eso le dijo un cardenal del sínodo a otro grupo de obispos y cardenales, ¿es que no creen en el Espíritu que habla a través de la gente?
Dlatego pewien kardynał z synodu powiedział do grupy innych biskupów i kardynałów: czyżbyście nie wierzyli w Ducha Świętego przemawiającego przez ludzi?
O sea, ese segundo punto es realmente creer que el Espíritu está hablando en las cosas que estamos haciendo, no en los ideales que pensamos.
Drugi punkt to realna wiara w to, że Duch Święty przemawia przez rzeczy, które robimy, a nie przez idee, o których myślimy.
Y el tercer elemento sería poner en práctica como grupo, como comunidad, en cualquier instancia de la iglesia, esas prácticas a las cuales me he referido, aunque la institución en sus espacios no las tenga.
Trzecim elementem powinno być wprowadzenie w życie, jako grupa, jako wspólnota, w każdej instancji Kościoła tych praktyk, do których wcześniej się odnosiłem, nawet jeśli instytucja nie ma ich w swojej przestrzeni, bo praktyki są silniejsze niż myślimy, o wiele skuteczniejsze niż sądzimy.
Porque las prácticas son más fuertes de lo que creemos, más efectivas de lo que creemos.
Powiedzieć, że modlę się osobiście, to nie to samo, co powiedzieć, że modlimy się wspólnotowo.
Decir orar personalmente no es lo mismo decir orar comunitariamente.
I wspólnotowo nie oznacza, że jedna osoba prowadzi różaniec, a pozostali za nią powtarzamy.
Y decir comunitariamente no es una persona dirigiendo el rosario y los demás repitiendo.
Wspólnotowość oznacza coś zupełnie innego.
Comunitariamente es muy distinto. Si leemos un texto bíblico, ¿qué decimos?
Gdy czytamy tekst biblijny, co mówi nam ten tekst?
No qué dice quien lo lee, por ejemplo.
Co my mówimy o tym tekście, a nie co mówi nam o nim prowadzący spotkanie.
Con esto termino, es decir que cuando pensamos lo que hacemos hoy en día, pero en clave comunitaria, cambia la manera completa de estar ahí.
Chodzi o to, że nasz sposób bycia zmienia się, gdy myślimy o tym, co robimy w codziennym życiu w kluczu wspólnotowości.
Entonces nos toca ese reto.
Wyzwaniem dla nas jest więc to, jak myśleć o modlitwie, refleksji, studium, rozeznaniu, ale w kluczu wspólnotowym.
Cómo pensar la oración, la reflexión, el estudio, el discernimiento, pero en clave comunitaria. Es la nueva iglesia sinodal que tenemos que crear porque no existe.
To jest nowy Kościół synodalny, który musimy stworzyć, bo on nie istnieje.